Hello, hello, witajcie, witam was serdecznie i ciepło na kolejnym odcinku z gry Green Hell, czyli Zielone Piekło. Witam was serdecznie na kolejnym odcineczku. Słuchajcie, od razu na wstępie, dziękuję wam wszystkim, kochani, za ostatni, ten piękny soundtrack, słyszycie w tle ten, o, spadek klatek. Zajebiście. Wiecie co, ja chyba odpalę grę na mniejszych detalach, bo kurde lebele, no mam delikatny spadek, nie? A tak serio, słuchajcie, dziękuję wam za ostatni live, przepraszam za ostatni odcinek, słuchajcie, na którym wy byliście. Wbiliście 250 łapek w górę oraz, słuchajcie, masa wyświetleń, masa komentarzy, więc będzie z czego wybierać, bo jak dobrze wiecie, dzisiaj jest, słuchajcie, giveaway. Tak, dzisiaj, słuchajcie, jest giveaway. Wylosujemy sobie dwie osoby, które dostaną, słuchajcie, dostęp do gry Green Hell przed tym premierą, nie? Przedpremierowo, czyli to się wczesny dostęp nazywa, czy jakoś tak. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, bo zmniejszyłem ustawienia z super high na high, kurwa, po prostu, czyli na wysokie, nie? No i dobra, słuchajcie, pierwsze co robimy, oczywiście lecimy wylosować pierwszego szczęśliwca, który tutaj naszą giereczkę po prostu sobie, jakby to powiedzieć, zgarnie, tak? Tylko zanim to nastąpi, to słuchajcie, muszę wejść na swojego Strzała X Gaming, no i słuchajcie, skopiować link do naszego filmu. Więc dobra, słuchajcie, kochani moi, lecimy, nie śpimy. W takim razie, bądź razie, chodźcie tutaj, ja was zabieram na teraz krótką zabawę. Chodźcie, cyk, dobra. I teraz słuchajcie, tutaj piszemy sobie URL filmu, load comments, ok, i mamy wszystkie komentarze, słuchajcie, wszystkie komentarze, 62, słuchajcie, osoby są takie jakby, wiecie, do zgarnięcia, tak, biorące udział w naszym giveawayu. I teraz, kochani moi, słuchajcie, no wybieramy zwycięzcę, tak, trzeba mieć zaobserwowany fanpage, zalajkowany film oraz komentarz rzucony, tak, czyli lecimy, słuchajcie, randomly pick winner za 3, 2, 1 i jeb, kurwa! Phantom Life, to jego normalny głos, tylko ma filtry. Tak, słuchajcie. To mam filtry na mikrofonie, od razu mówię, słuchajcie, mam mikrofon, filtry tutaj wszystkie. Słuchajcie, tutaj, jak widzicie, czekajcie, bo tu kurwa jakiś program antywirusowy mi wyskoczył, ja mam dzisiaj wory pod oczami jak zawsze, ale kij z tym. Słuchajcie, zobaczcie sobie, tu jest mój mikrofon, lektor tak zwany, i teraz słuchajcie, go wyłączę.
I tutaj macie, słuchajcie, jakość audio bez filtrów, więc trochę ciszej, wydaje mi się, ale tak rzecz biorąc, słuchajcie, no różnicę, sami napiszcie w komentarzu, jaka jest różnica w mikrofonie bez żadnych filtrów. I słuchajcie, wracam do was, kochani moi, dobra, to jest pierwszy zwycięzca, teraz jedziemy z drugim panem, kolegą, koleżanką za 3, 2, 1, kurwa, bang! Borka Skorini, 6-6, one comment and one like. No, kolego, słuchaj, w ogóle, słuchajcie, nagrywam ten odcinek drugi raz, bo za pierwszym mi się kamerka spierdzieliła. No i słuchajcie, on też wtedy wygrał, nie? Gratuluję, Borka, masz naprawdę mega farta, więc zgłoście się do mnie. O Jezu, zapomniałem kolegi zaznaczyć. Fuck. Dobra, sprawdzę sobie na odcinku i wpiszę sobie twoją nazwę. Najlepiej, słuchajcie, zgłoście się do mnie prywatnie na fanpage'u, do mnie prywatnie na fejsie, na Discordzie czy na YouTubie, nieważne. Zgłoście się po grę, a jeżeli się nie zgłosicie, to ja was znajdę i wam to wyślę przez YouTube'a. Dziękuję wam wszystkim, słuchajcie, lecimy, nie śpimy, lecimy do gry, tak? Dobra, odpalamy, słuchajcie, Green Hell, czyli tryb przetrwania, wczytujemy, słuchajcie, ostatni zapisik. Pierwszy. Wybaczcie za te, słuchajcie, lagi, ale no jakby to powiedzieć, mój OBS nie wyrabia przy streamowaniu tej gry. Mój procesor jest, słuchajcie, za słaby, więc... Ale wiecie, niedługo wyjeżdżam na wakacje i po wakacjach już na streamach odpalam, słuchajcie, cel donate'ów, komputerek. Słuchajcie, będziemy sobie na komputer zbierać powoli. Od razu jak wrócę, słuchajcie, z wakacji, ja wyjeżdżam już dosyć niedługo, bo wyjeżdżam, słuchajcie, 27 chyba lipca, więc jeżeli ktoś będzie jechał w to samo miejsce, bądź będzie gdzieś blisko mieszkał, bądź z niedaleka tam też na wakacje jedzie, to słuchajcie, może się stykniemy siusiorkiem i będzie fajna zabawa, nie? No i dobra, słuchajcie. Jak mówiłem wcześniej, przepraszam was, nagrywam to po raz drugi dzisiaj, dlatego wybaczcie, kochani moi, ale z kamerką mi się coś spieprzyło, dlatego teraz jest green screen, macie tu green screen, możecie napisać też w komentarzu, napiszcie, czy ten green screen wam się podoba, czy jednak wolicie wykluczone tło, bo z tym wykluczeniem jest problem, słuchajcie, bo jeden softbox jest za słaby, aby wykluczyć ładnie ten zielony kolor i żeby mnie dobrze oświetlić.
Well, that's everything. We're officially settled in.
Słuchajcie, nie będę wam czytał szczerze, chociaż dobra,
You know what that means, don't you?
I remember the agreement, but maybe we should reconsider this.
poczytamy, nie? Te takie ważniejsze teksty. Więc wybaczcie za to, że już znam tak naprawdę tutaj troszeczkę ten zarys, jak to będzie
I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
How do you know?
wyglądać.
You know I have to do this.
Wybaczcie za to, ale no jak mówiłem wcześniej, no kurde, byłem do tego tak naprawdę zmuszony, tak?
It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right.
Byłem do tego tak naprawdę zmuszony.
Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner.
Dobra, maczetę sobie weźmiemy.
Romantic canned beans.
No i słuchajcie, na ostatnim odcinku mieliśmy problem z zbudowaniem ogniska, tak?
Use your imagination.
Ogniska, żeby sobie tutaj ognisko rozpalić i tak dalej. A tym razem to pójdzie, słuchajcie, jak spłatka. Dobra, notatnik, bierzemy ognisko, kładziemy je tutaj w tym miejscu, załóżmy, nie?
No i trzeba, słuchajcie, kije zdobyć, tak. Kije, małe patyki czy coś takiego.
Honey, I can't seem to find a bag or two.
Dobra. Na ziemi lub ściącie. No i ścinamy, kurwa, drzewo, nie?
Are you sure you brought everything?
Jeb. To jest, słuchajcie, animacja.
Yeah, everything the porters left.
Czujecie tą animację ataku? To jest napierdalanko.
Why?
<laughs> Hehe.
Is anything missing?
Dobra, bierzemy, słuchaj... O Jezu, ale duży ten kij.
I'm not sure yet,
Patrzcie. Teraz zobaczcie, jak mamy taki długi, długi kij, nie? Patrz.
but it feels that way.
Pierdolne i są dwa kije, nie? Patrzcie teraz. Bum! I są dwa małe kije, nie? <laughs> Hehe. Ale magia, normalnie czary mary, hokus pokus, twoja... A dobra, nieważne. No, moje żarty są nieśmieszne bardzo i bardzo niekulturalne czasem, więc nie polecam moich żartów. A jeżeli chcecie więcej moich live'ów oglądać, to zapraszam na fanpage'a w opisie, słuchajcie, tam są streamy codziennie. Dzisiaj prawdopodobnie będzie Dying Light z widzami, a jak nie, to będzie The Forest jeszcze, dlatego że znowu Dying Lighta zapomniałem kupić, jest, słuchajcie, godzina 20, gdy ja nagrywam ten odcinek z gry Green Hell, czyli Zielone Piekło. No. Więc słuchajcie, no taka trochę Lipson, nie? Ale słuchajcie, wy tutaj dwóch zwycięzców, mamy Borkę Skorinis i tam chyba Phantom, tak? Pan kolega Phantom się zwał. Wygrali sobie kluczyki i mają wstęp do przedpremierowa. Przedwczesny dostęp do gry właśnie Zielone Piekło i będzie zielony rozpierdol. <laughs> Hehe, kurwa. Dobra. Ustawiłem grę na wysokich, słuchajcie, ustawieniach. Gra wygląda naprawdę pięknie. Gra wygląda, słuchajcie, naprawdę pięknie. A do tego jest po prostu pięknie, jeżeli chodzi o FPS-y. Chyba mam ich 60? Mi się wydaje? Nie wiem szczerze. Wcześniej działał mi licznik FPS-ów, ale... Ej, ta gra i tak jest mega, słuchajcie, wymagająca, więc jeżeli nie macie takiego sprzętu co ja, albo macie gorszy, to szczerze mógłby być problem, tak? Żeby grać na ustawieniach ultra, duper, super, hiper, duper HD, nie?
Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter?
Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
Napiję się wody, bo nagrywam, słuchajcie, już drugi odcinek z rzędu. A tak jakby drugi, ponieważ nagrywam go po prostu drugi raz, tak?
Don't tell.
Słuchajcie, nagrywanie odcinków naprawdę jest fajne, naprawdę sprawia mi mega frajdę,
Yeah, we have no fire.
Not a single lighter, nor box of matches.
przyjemność i fajnie się patrzy później, jak ludzie komentują, piszą w komentarzach, zostawiają łapki w górę. To wszystko jest fajne.
We ordered both.
Jedyny minus tego wszystkiego to jest taki, że jestem streamerem i
Did you check everywhere?
I did.
ciężko jest tak jakby się...
You need to do it the old-fashioned way.
tak jakby inaczej.
Well, not the best start of the expedition.
Jestem leniwcem po prostu i gdy streamuję codziennie po 5-6 godzin, teraz są przedłużane live'y przez donaty, słuchajcie. Tak, strzała cebulak, ja wiem, aż mi się po bućki świecą, nie? No jasne, że tak, że cebulak jestem, no kurde, chłopie, no. W końcu to moja praca, nie? No i słuchajcie, ostatnio te live'y są dosyć długie. No i trochę jest to męczące, tak. No ludzie myślą, że jednak streamowanie to jest, słuchajcie, bęk. O, bierzemy kijek, mały kijek i robimy...
Ty, czemu kurwa nie działa? A, bo ja muszę zobaczyć najpierw, dobra. Wybaczcie, że się zagolopowałem, ale to dlatego, że kill deska mały kij. Że już wcześniej to robiłem po prostu przed chwilą i to nie jest takie super trudne, kurczę. Że jednak streamowanie myślą ludzie, że to jest takie banalne, że to jest dostawanie tysięcy złotych, dolarów za po prostu granie w grę.
I need to find something dry.
No tak, słuchajcie, ci już co się wyrobili i tak twórcy więksi, no może to tak dla was wyglądać, ale uwierzcie mi, droga do zarabiania, będąc twórcą, nie jest taka hop siup, że pstryk i zarabiasz tysiące i się z tego potrafisz móc, możesz się utrzymać, tak? No niestety nie, przyjacielu. Żeby dojść do tego etapu, trzeba naprawdę się napracować, trzeba mieć coś w sobie, aby zachęcić widza do oglądania. A teraz skupmy się, słuchajcie, na grze, bo ta grafika jest po prostu cudowna. Sami ocencie, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że wygląda bosko. No nie powiem, że mi coś drgnęło, ale chyba tak. <laughs> Dobra, idziemy, słuchajcie, poszukać tego, czego nie mogłem znaleźć na ostatnim odcinku i to jest tutaj. Tak, słuchajcie, ptasie gniazdo, <laughs> jest nie, skąd wiem, a w komentarzu ktoś mi poradził, więc słuchajcie, jak macie jakiekolwiek porady dla mnie, to piszcie w komentarzu, chętnie się dowiem, co wy tam macie do mnie, jakieś porady, kurczę, żeby nie lamić tak ostro i tak dalej, nie? No dobra, zielone piekło, czas zacząć, kurwa, jakiś szczur tu biega w dupę jeża, trzeba go rozgromić, nie? No i dobra, słuchajcie, lecimy, kochani, więc tak. Bierzemy dłuto, czy ten świder do rozpalania i kładziemy tutaj ptasie gniazdko i jeb, pocieramy siusiorkiem, żeby kurwa gorąco się zrobiło. Łogień, skurwysyny, <laughs> haha.
Yes!
Dobra. Jeszcze słuchajcie, dziś taki zimny prysznic sobie zaliczyłem przed chwilą. O, zajebista sprawa, mówię wam, polecam, naprawdę.
Oh, Mia! The fire is burning.
Zimny prysznic, cudowne. Tucie. Chyba będę codziennie taki brał. Tylko trochę zmarzłem, szczerze.
How do you do it?
What?
You seem so calm.
<laughs> To dlatego, że jeszcze na dworzu mnie, słuchajcie, nie było.
I am calm.
Gęsią skórkę, kurde.
I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
Wszystkie okna pozamykane. Patrzcie, ale czkawka mnie złapała.
Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, snakes.
Jaguary, jadowite pająki i węże.
Not forget the scorpions.
No i nie zapominajmy o skorpionach.
Even a mere ant's bite hurts like hell.
Ugryzienie zwykłej mrówki to jest kurwa śmierć.
I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something, make a difference.
Nie no, bez przesady, ale coś tam było napisane, nie?
At home, all we could have done was be helpless and wait.
Kurde, lipa, że ja już jeden odcinek nagrałem i muszę jeszcze raz go nagrać.
I prefer the wilderness.
Przepraszam, słuchajcie, że ja już troszeczkę tutaj będę wiedział co i jak. A odpowiedz. Słuchajcie. Trzy opcje do wyboru, wiecie, ja nie jestem romantykiem, tak? Ale jeżeli jest jakaś dziewczynka na czacie, wiecie, można się kontaktować ze mną, nie? Prywatnie, Facebook i tak dalej. Zapraszam serdecznie, widzki moje kochane, zawsze was zaakceptuję. Nie to co widzów. Ej, to znaczy, kurwa, żartowałem, będę tęsknił, kurwa.
I'll miss you.
Będę się bał, ale spróbuję dobrze wykorzystać ten czas.
And I'll be worried. But I'll do some Work in the meantime.
Jak się spotkamy, będę już pewnie umiał złowić rybę.
When we meet, I should be able to catch a fish and start a fire with a single spear strike.
Rozpalić ognisko. Jednym rzutem oszczepu, kurwa, jeb!
You say you'll be afraid, and yet you are in high spirits.
I kurwa mamy rybę, nie? Ale ze mnie będzie wędkarz, rybak, kurwa, zawodowo.
That's what I like about you.
Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
Jabłuchaka?
Everything will be fine.
Jabłuchaka, kurwa?
I need to go alone.
Co to jakiś dzban jest, kurde?
We already agreed that's the only way.
A, to ten obóz, nie?
Besides, they don't seem to like
To tych śmierdzieli obóz. To są takie plemiona chyba, nie?
<sighs> They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper.
Czy coś, aka plemię, takie aka kanibale z The Foresta chyba.
Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors.
Dobra, coś tam gada jakiś kurwa swoich tam srata, tata, kawał gnata, nie?
The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research violating the tribe's taboos.
Fabuła w tej grze. Ogólnie fabuła będzie dostępna.
But I will convince them. I have to.
Fabuła, słuchajcie, będzie dostępna już w kwietniu następnego roku, więc będzie można grać w tryb fabularny i wtedy gra prawdopodobnie wyjdzie już w ten pełen, słuchajcie, pełen tutaj rozkwit, tak? Że gra będzie już pełna, wartościowa do kupienia i będzie można sobie gierczyć i fajnie, dobrze się bawić. Przeszukaj namiot. No dobra, to jakaś notatka. Jestem w wiosce, wywołaj mnie przez radio, gdy już się obudzisz. PS, mam dla ciebie mały prezent, całuję, Mia. Ja ciebie też całuję, chodź ty kurwa w lizanko. Ej, kurde lebele, co ty strzała pierdolisz? <laughs> Tu małe dzieci oglądają.
Hello?
Chyba.
Mia?
Dzień dobry, witajcie kochani, hello, hello!
Hey, sleepyhead.
Macham siusiorkiem i rączką do was.
Finally up?
Dzień dobry. Dobra, odpowiadamy. Wyruszyłeś już? Gdzie jesteś?
<sighs> You left already?
Wyruszyłaś już, dzbanie? Czemu mnie nie obudziłaś?
Why didn't you wake me up?
No właśnie, kurwa, trzeba było mnie tam szturknąć, kurwa, w boczek, czy tam
You know I hate farewell.
Well, I was hoping we'd have breakfast together.
gdzieś tam, nie? W dupcie.
You surprised me, that's all.
No, szturchnąć i będzie fajnie.
<laughs> Admit it.
Ale heheszki, heheszki, śmieszki, kichiszki, kurwa.
You thought I forgot your birthday, didn't you?
Pa, jaki jaguar, jaguar.
Well, I didn't.
Wiecie, ja nie czytam tego, bo już te dialogi to już czytałem przed chwilą, więc szczerze, no mi się tak średnio chce. <laughs> Największy kot w obu Amerykach, jaguar. Ma szczęki silniejsze niż lew. Mogą przegryźć czaszkę ofiary. Poluje zarówno w lesie, jak i w wodzie. Nigdzie nie jest bezpiecznie. Plemienny łowca spotkał dziś jaguara. Ten łowca ma szczęście, że przeżył. O tak, zajebiste zwierzę. Kurwa, ale jak go upoluje, to zobaczycie. Strzała zwycięzca będzie. Strzała kurwa wojownik, nie? No. A, piszcie w komentarzu co do tej kamerki, jak z tym green screenem, czy wam się podoba, łapka w górę, kurwa odcinek, pamiętajcie, dla zasięgu, bo nie mówię, że nie, ale jeżeli... Pamiętajcie, ja lubię niespodzianki wam robić, więc pamiętajcie, jeżeli... O, zegarek. Może być tak, że na tym odcinku, bez zapowiedzi, tak jak ostatnio, będzie giveaway, czyli zostawcie komentarz, łapkę w górę, zaobserwujcie fanpage'a i może zrobię dla was
<sighs> Exactly what I wanted! It even has solar batteries.
And a macro-element scanner.
kolejny giveaway i kolejne kluczyki rozdam! Bang, bang, kurde bele.
Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you
<laughs> Pięknie, cud, miód i malina.
Out.
Tell me about it.
O, parę, jaki zegarek dostałem. Smartwatcha, kurwa, nie? Dobre. I mamy tak, 4 statystyki, słuchajcie. Znajdź i zjedz coś pożywnego. Słuchajcie, na ostatnim odcinku, w sensie ostatnim, ten, który nagrałem, ale się nie pojawił, szukałem jak debil przez 10 minut, słuchajcie, byłem debilem, dzbanem. Szukałem po całym lesie, słuchajcie, krzaków jakichś do żarcia, jakiś jaszczurek, gówna jakiegoś, a tak naprawdę wystarczyło tutaj wziąć batonika i go opierdolić, nie? I tyle. Naprawdę, nic w tym trudnego. Naprawdę zajebista sprawa. <laughs> I dobra, zjedzmy go sobie. Patrzcie, białko, węglowodany. I teraz tak. Czekajcie, węglowodany są żółte, białko jest czerwone, a tłuszcz to jest zielone. I szczerze nawet można po tym. No faktycznie, białko jak białko, dobra, a tłuszcz to takie kropelki. Kropelki tłuszczu? A, kurwa, aż mi się fryteczki z McDonalda przypominają, nie? Które jadłem chyba z 10 lat temu. Szczerze, mało jadłem KFC. Najedzony i wypoczęty jestem, kochana.
Well rested and well fed.
Co teraz?
Perfect.
I tak ma być do końca wyprawy.
And keep it that way.
Potrzebujemy twojego sprawnie działającego mózgu.
We need that brain of yours working at peak performance.
Mój mózg nigdy nie jest sprawnie działający.
I'll try to take good care of it.
<laughs> Kurwa!
Have you found them yet?
See, and as expected, they don't want to talk.
Dobra, jadymy! Wybaczcie za te moje śmieszki, heheszki, aż się czerwony zrobiłem jak burak, a opalałem się dzisiaj, nie wiem, czy
They behave as if I am not here.
But they haven't driven you away.
widać. Ach, to opalnizna moja.
That's a good sign. You need to convince them that you're one of them.
Alvaro, nie? Kurwa.
Agreed.
Dupa, nie Alvaro.
That seems to be the right course of action.
Taki jeden kijo, pół.
I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find.
Kurwa, trzeba się, słuchajcie, opalić, bo zaraz wyjeżdżam nad morze. Dobra, jedziemy.
Just be careful, please.
Uważaj na siebie, kochana. Proszę. Dobrze, będę uważać, ale jakie, skoro mam żyć jak...
I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often.
Jake! A, to jest Jake w ogóle. Że nie możemy tak często rozmawiać. Okej, dobra, masz rację.
You're right. They're suspicious of technology.
Technologia budzi ich nieufność.
If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio.
Odejdę kawałek, w przeciwnym wypadku zakładaj, że idzie dobrze i nie martw się.
Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry.
Dobrze, dobrze, kochana, spierdzielaj. <laughs> O, patrz, kamień, kurwa.
<sighs> All right.
Skupmy się na celu, dobra.
Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species.
Dupa. Ja się zajmę katalogowaniem roślin.
I think I saw a few new specimens around here.
Wydaje mi się, że widziałem parę nieopisanych okazów. Sprawdź tablicę korkową, dobra. I słuchajcie, teraz idziemy sobie sprawdzić te roślinki, tak? Tutaj mamy jakieś listy o roślinach. A to są te bandziory. Tu jest, słuchajcie, roślinka, dobra. I czytamy sobie, co my tu mamy, słuchajcie. Liście tytoniu świetnie się nadają do leczenia jadowitych ukąszeń, ale co jeszcze potrafią uleczyć? Rosną na północy obozu. Wystarczy wspiąć się na głaz, a znajdzie się ich mnóstwo. To dobre miejsce, by zacząć. No dobra. No i czaszka taka, wężyk narysowany zajebiście.
Okej, smartwatch, wszystko się zgadza, dobra, zajebiście. Słuchajcie, tak jak wcześniej mówiłem, na pierwszym odcinku ten, który nie wyszedł oficjalnie, bo go usunąłem, niestety. Słuchajcie, błądziłem, błądziłem, szukając tego gówna. Okazało, że starczy wejść tutaj po linie. Tak. Wybaczcie za to, ale mam nadzieję, że trzeci odcinek będzie już bardziej emocjonalny. Uwaga, 3, 2, 1. Myślałem, że tu w ogóle jumpscare będzie i coś mi wyskoczy na ryj, nie? Jakiś bandyta, a tu patrz, jeb, kurwa, spadłem po prostu, nie?
Oh, fuck me.
Lina się zerwała i chuj. Ej, kochana, kochana, dzwonimy do naszej dziewczyny. Halo, dziewczyna!
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet.
Mia! Słuchaj, gumka pękła. <laughs> Panie! Twoje poczucie humoru to jest normalnie kulkę w łeb se strzelić po
Dios mío, are you okay?
I'm not sure.
prostu. <laughs> Dobra. Poczekaj, odejdę dalej, żeby mnie nie słyszeli.
I'll walk away a bit so they can't hear you.
Daj znać, jak wszystko dobrze obejrzysz.
Let me know once you have checked yourself.
Obejrzę dogłębnie, kochana, ty się nie martw. Obejrzyj swoje ciało, dobra. Więc tak, siusiorka trzeba wyjąć, czekajcie. Inspekcja. Nóżka? Dobra, nóżka. Zgrabna, seksowna. Ach, te fetysze moje. Dobra, ta też jest git. Tu jest rączka uszkodzona. O, możemy schować zbroję.
Oh, that's definitely not good.
Zajebiście. Co, obrócić? To zdecydowanie nie wygląda dobrze, to wygląda cholernie niebezpiecznie. Panie, tu jakieś kurwa gówno masz na ręku, kurwa, weź to utop. Dobra, umyj się, umyj się. Nie działa. To tylko zadrapanie, niczego nie złamałem, mam tylko nic takiego.
It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises.
Dupa.
Nothing to worry about.
Ej, piękna jest, słuchajcie, ta grafika, nie?
In the jungle, every scratch can be dangerous.
Ta grafika w tej grze jest po prostu cudowna i ja gram tylko na wysokich, nie gram na ultra ustawieniach.
You need to patch everything up. Do you remember how to do it?
To jest dopiero zajebiste, nie? Nie.
I can't say that I remember.
Nie pamiętam, kochana. Znajdź molinerię.
Look for Molineria.
To takie podłużne liście, bez żadnych plamek, obrośnięte żółtymi, żółwimi, kurwa.
It has long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers.
<laughs> Żółwie, kwiatki, dobra.
Okay, I'll go look for it.
Czekaj, żółte kwiatki.
You should have it in your notepad.
Dobra, idziemy poszukać tego ścierwa, nie?
Call me when you've treated your wound.
Żółte kwiatki. Mam nadzieję, że to jest taki żółty kolor, taki bardzo, bardzo, bardzo rzucający się, kurwa, w oczy, tak? Czekajcie, gdzie mamy tą roślinę w ogóle? Notatnik. Akro, dobra. Opatrunek z liści, okej. I możemy, słuchajcie, robić opatrunek z liści. Zajebiście. W ogóle wam coś pokażę, słuchajcie, pokażę wam coś zajebistego, nie? Patrzcie na to. Patrzcie, kurwa, na to. Czujecie to? Są levele. Tu jest system RPG w tej grze. Słuchajcie, mamy level na pięści, mamy level ostrza, mamy level toporów, włóczni, które zwiększają damage, mamy nawet level w craftingu, czyli w tworzeniu i każdy kolejny level zwiększa trwałość przedmiotów i odkrywamy nowe przepisy. Czyli w ten sposób, słuchajcie, tutaj odkrywamy nowe przepisy. Rozpalanie ognia mamy nawet level, mamy gotowanie, słuchajcie, skraca czas gotowania, wydłuża czas palenia. Mamy łucznictwo, rzucanie, łowienie, obróbka zwierząt, łowienie z włócznią. Zajebiście dużo, słuchajcie, umiejętności. System RPG lubię. Lubię gry RPG, słuchajcie, bardzo. Czyli taki RPG survival, nie? Zajebiście.
Idziemy, słuchajcie, poszukać tej roślinki o żółtych kwiatuszkach rzucających się w oczy. Mam nadzieję, ładnie, ślicznie. I słuchajcie, taki kwiatuszek to ja dam swojej widzce jednej, jaką znajdę miłą, chętną tutaj do opisania sobie. Ej, halo, nie podrywaj mi tu widzek, kurde lebele. Jest, znalazłem, dobra? Dupa, znalazłem, patrz, mam. Dobra? Kurwa! Gdzie mój miecz jest? Dawaj mi maczetę do łapy, a nie. Ty, a jak tu maczetę w ogóle wyjąć? A, w ten sposób. Dobra, dawaj te liście, kurwa, panie. Liść molinerii, dobra, mamy to. I teraz tak, mamy stworzyć, słuchajcie, bandaż z tych liści. Wytwarzanie. Patrz, kurwa, jeden liść tylko wystarczy. Ej, jakie to łatwe jest. Dobra, patrzcie, mamy opatrunek, dobra, to wejdziemy sobie w inspekcja, rączka, tutaj uszkodzenie jest, dobra. Plecaczek i opatrunek, jeb. Ta gra jest cudowna, słuchajcie, ta gra naprawdę jest boska. Jak na razie, pamiętajcie, chcecie więcej odcinków, komentujcie. Piszcie, że chcecie, kurwa.
Here I am, all wrapped up nicely.
Jestem. Wszystko zawinięte jak należy.
Oh, does it hurt?
Pięknie. Bardzo boli? Siusior, Ja jestem chłop z krwi i kości, kurwa, biceps jest. Taki o, jak pestkę, ale chuj, kurwa. Wcale nie boli, ja to wytrwały bydlak jestem, nie?
Not much.
Oby się szybko zagoiło.
Hopefully, it will heal fast.
Właśnie tak.
So, how are you doing?
Co u ciebie, kochana? Za parę dni będę mieć rytuał inicjacyjny.
I'll be initiated in a few days.
Jestem dobrej myśli, uważam, że potem zaczną mnie normalnie traktować i będę mogła ich wypytać o wszystko.
I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask them questions then.
A czy ona jest taką ninja, kurwa, wśród tych szakalaka bum bum, kurwa, tych Indiańców, czy tam pierdzieleńców jakichś innych, kurwa, kanibali, kurde bele.
Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kulini is on my side.
Why are they opposed?
Oczywiście nic do nikogo nie mam, słuchajcie, do żadnego plemiona, tak.
I think they were divided even before I joined them.
Tam pierdolnie jakieś plemiono, kurwa, przyjdzie mi o taki dziad jeden, kurwa, ubrany w taki kościotrup.
The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting.
Pierdzielenie z takim sztyletem. Ty, taki sztylet to bym se chciał mieć.
Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Jabahuka składa się z dwóch frakcji. Dobra, no to brzmi niebezpiecznie, uważaj na siebie, Mia.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
Tak. Mia, kochana, uważaj na siebie.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
Jestem dobrej myśli. Okej. Pamiętajcie, kochani, przypominam, słuchajcie, że to jest samouczek. To jest samouczek, jest dzień 32, to jeszcze nie jest gra. To jeszcze nie jest gra taką, jakbyśmy chcieli. To jest po prostu samouczek, tu nie ma fabuły.
Jake, please come in.
Fabuła będzie dopiero za kilka miesięcy.
Jake, I need you here.
Wyjdzie dodatek wtedy. I będzie też opcja gry multiplayer, nie?
Jake, please.
Jake, potrzebuję cię, Jake!
Please answer me.
Kurwa, ratuj mnie!
Mia?
Co się stało?
What happened? Mia, speak to me.
Odezwij się, Mia!
Mia! What the hell's going on over there?
O nie! Gwałcą, zabijają! O ja pierdolę! Ciemno! Koniec! Koniec! Ty, koniec samouczku chyba!
Koniec samouczków, w końcu udało się! Chyba, nie, tak? Jest! Jest! Bang, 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 kurwa! Tryb fabuły, udało ci się ukończyć samouczek, przepraszam, który jest częścią trybu fabularnego, dostępnego w pełnej wersji gry, czyli nie teraz. Ponieważ ta gra jest wciąż w fazie produkcji, zawiera tylko część przeżyć, jakie zaoferuje Green Hell. Zespół Creepy Jar, czyli ten polski zespół, tutaj chyba polski, tak mi się wydaje. I tam są twórcy na przykład Dying Lighta, taka ciekawostka, że spodobała ci się ta gra, możesz zostawić nam komentarz na forum Steam. Naciśnij spację, aby kontynuować w trybie przetrwania. Tak. I teraz, słuchajcie, zaczyna się dopiero prawdziwe przetrwanie. Jak widzicie, mamy masę lasów do zwiedzenia. Mamy notatnik, jakieś schronienie, żeby wybudować. Mamy piękną grafikę, olbrzymi świat. Słuchajcie, ogromną mapę pewnie. Nawet mogę wam ją chyba pokazać. Nie, nie ma mapy jeszcze. Łóżko z liści możemy zbudować. Już takie wpisy tam w dzienniku widzę. Mega dużo fajnych rzeczy. Słuchajcie, to wszystko już na kolejnym odcinku. Zobaczcie, jak zajebiście wygląda. No nie mogę się, słuchajcie, doczekać. Widzicie, tam są jakieś wyspy. Ja pierdzielę. Pamiętajcie, wszystko zależy od waszej aktywności, więc zostawcie łapkę w górę, komentarz, że chcecie kolejny trzeci odcinek z gry Green Hell, czyli Zielone Piekło, a już jutro się pojawi. Postaram się, słuchajcie, jak widzę, że jesteście aktywni, że coraz lepiej idzie, to będzie coraz szybciej. Odcinków, mi chęci, coraz więcej takiej energii do prowadzenia czegoś. Dziękuję wam wszystkim za uwagę dzisiaj. Życzę wam spokojnej, dobrej nocy, bądź wieczora, bądź dnia. Nie wiem, kiedy to oglądasz, przyjacielu, ale bardzo dziękuję za uwagę. Udostępnij znajomym, baw się dobrze, a ja lecę, kurwa, odpalać live'a. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia i cześć i czołem, kurwa, pum, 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 panie <laughs> i panowie. Mua.